Jesteśmy w kolejnym domku, drugi, który wygląda całkiem ciekawie. Znowu, jeżeli chodzi o salon, jest całkiem spory. Jest fajna użytkowa kuchnia, która wygląda też całkiem nieźle. W wyposażeniu mamy wszystko, co potrzebne jest w normalnym domu, łącznie z barkiem. Podzielona jest część na dzienną i sypialną. Bardzo fajne rozwiązanie. Pierwszy pokoik, przepraszam, łazienka, jedna z dwóch. Mamy prysznic, mamy toaletę. O, jest jeszcze jedno wejście, którego nie zauważyłem. A, mamy przejście do sypialni, czyli mamy jedną toaletę jednak z przejściem z dwóch pomieszczeń. Całkiem ciekawe rozwiązanie. Szafy. Oliweczko, otwórz szafy, proszę.
Dobrze? Dzień dobry. Tutaj są szafy.
Tak, drugą część otwórz.
Tutaj jest takie szuflady.
Ok, to na razie, żeby filmiku nie przedłużać.
A tu
No. Z drugiej strony wygląda, wygląda w ten sposób. Proszę zamknij drzwi, Oliweczko.
Hmm?
Dość duże łóżko. W domku jest całkiem przyjemnie. Jeżeli chodzi o sufity, jest tutaj wyżej niż po, w tym poprzednim. Tam było bardzo nisko. Dalsze pomieszczenie. Mały pokoik. Tutaj mamy jakieś pomieszczenie techniczne. Kolejne wyjście. I tyle.
Gdzie kolejne wyjście?
Domek jest całoroczny, obecnie kosztuje pięćdziesiąt cztery tysiące pięćset.